Też.
Ej, takie, kocham cię.
Znaczy nie.
A, sorry, mówiłem do mojego kota.
Znaczy ja mam papugę akurat. Nazywa się Kiwi.
Że mam koty, papugi, puszki,
Znaczy ja mam kota i papugę.
Ty!
kurki, świnie.
Połączyło mnie live'em. Mam live odpalonego. Kto chce link?
Chętnie.
Nie dla mnie obojętne, chyba nie.
Wejdę na niego.
Wyślę wam. Masz kur.
Kochanko.
Powinno działać. Znaczy chwilowo jest czarny ekran. Masz nowel jak chcesz.
Transmisja na żywo, weryfikacja konta.
Ja chcę, bo ja będę ci stream snajpował.
Dobra. Powiedzcie mi jaka, jak to wygląda. Czy jest dobrze, czy jest źle. Jak to na live'ie wygląda?
Czemu mi po... Czemu nie mogę wejść na live'a, tylko mi pokazuje jakieś gunwo? Jakaś weryfikacja konta.
A, bo to nie to ci dałem do tego <laughs> dostęp. Poczekaj.
Boże.
<laughs> Byczek mądry. Już ci daję link. Czekaj.
Jakim cudem wy macie ruchowe te
Co?
awatary?
Mamy nitro.
A, do tego.
<laughs> Nice.
Przepraszam, nie do tego wam wysłałem. To też w sumie nie to, poczekaj, co? Ja w to wejdę sobie.
Dobra, jaki mruczek.
Coś.
Mruczuś.
Idę szukać. I, idę się załamywać na moim, w moim pokoju. Wracam za pięć minut.
<laughs> Debil, no debil.
Okej.
I tam pięć minut później.
Mhm.
U mnie nie ma twojego live'a, Poliusek.
O dupa.
Poczekaj, już, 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 kopiuj, już mam. Musiałem go... Okej.
O Boże, jak się zesrałam.
Masz tu i masz kur. Też chcesz? Link do tego? Masz, why not? Nie tu. <laughs> Nie chcę, prawie to wkleiłem na czat adminów. Okej. Ale gówno grafika, co nie? Przynajmniej powiedzcie.
To poczekaj, co?
Ja w to wejdę sobie.
Dobra. O dupa.
U mnie nie ma twojego live'a, Poliusek.
Mm.
Poczekaj, już, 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 kopiuj, już mam.
<laughs> O nie!
Musiałem go... Okej.
Mm.
Okej. <laughs> Okay. Nowel!
Nie,
Masz tu i masz kur.
Dobry wieczór.
nie zdziwię się, jak znajdę tam hentaje.
Też chcesz? Dobra, powiem tyle, ja nagrywam S-Club.
Dzień dobry.
Jest, znaczy streamuję, przepraszam, jest live.
O!
<laughs> Nie chcę, prawie to
Mniam.
O.
wkleiłem na czat adminów.
Mniam.
Już fajnie.
Okej.
Mm.
Byłem na kolacji i się paszczurem zrespiłem.
Ten chuj jest dupy.
Będę sławny.
Ale gówno grafika, co nie? Przynajmniej powiedzcie.
Mm, o, o, o kim mówisz?
No grafika nie jest zła nawet.
U mnie
O dupa.
Okej, nie wiem jak wy, ale ja już sporo zrobiłem.
nie ma twojego live'a, Poliusek.
Poczekaj, już, już, już.
O kim mówisz?
O nie! Mam.
No ja
Pochwal się.
Okej.
dopiero przyszedłem.
Okay. Na chwilę zakończę transmisję.
No tak, bo widziałem, że tam zrobiłem.
Jeszcze raz ją zaraz odpalę.
Tu i